Witam Was bardzo serdecznie w kuchni dzisiaj. Tam przedszkolacy i Anitka yy, piszą sobie list do Mikołaja, to znaczy na razie kolorują. A my tutaj działamy w kuchni. Dziewczyny są na zawodach pływania, a u nas przed nami sobota. Tata w pracy, więc jesteśmy tutaj sami. Pokażę Wam później yy, naszego nowego kogucika. Mamy nowego koguta. A, i w ogóle yy, poobcinali tutaj wiklinę i tak się zrobiło pusto, taka przestrzeń. Widzicie, tam nasze kurki widać. Kogucika nie widać, ale to Wam później pokażę. Ja kończę mój kapuśniak i zabieram się dalej do pracy. U nas dzisiaj kapuśniaczek. Kapuśniaczek się gotuje. Jeszcze troszkę.
Nie tak ładnie musi.
Ale będą listy.
Żeby Mikołaj dał prezenty.
Żeby Mikołaj da, dał prezenty. Właśnie. Julia, i co? Patrzcie, jak Laurka tu pracuje.
Ale ładnie.
No, zaznaczyła wszystko, bo chyba nie wie, czy była grzeczna, niegrzeczna. Różnie to bywało, nie?
Tak.
Tak.
Były święta.
Pokaż, a ty co zrobiłaś już? Jaś już gwiazdki pokolorował.
No?
A ty nadzór widzę.
A ja ci też jak.
No. Sprawdzam. Dobra. Nie wiem, czy uda mi się tu znaleźć chwilę spokoju, ale muszę się trochę wytłumaczyć. Yy, kochani, był taki film o planach na październik. Bardzo dużo rzeczy z tego zostało zrealizowane. Nie wszystko, ale w tym miesiącu z racji tego, że mieliśmy kupę takich spraw, yy, było mniej filmów i, i nie nagrywam takiego yy, filmu z planami na listopad. Yy, te plany są. Nie do końca wszystkimi się chcę dzielić. Z takich planów tych październikowych, gdyby ktoś tam sobie chciał jeszcze odsłuchać, jak to było, to tylko Wam powiem, że nie zrealizowaliśmy tej naszej drogi ogrodzenia, a resztę rzeczy udało się zrobić, także, także jest fajnie. I, i co? A na listopad y, u nas się już teraz bardzo dużo rzeczy dzieje. Zostawiamy troszeczkę dla siebie. Chcę dla Was nagrywać i, i muszę nad tym popracować. Y, chyba się bardziej trochę jeszcze przełamać.
Bo niby jestem osobą bardzo taką otwartą, żywiołową i chętną do wszystkiego, a YouTube jednak mnie jakoś tak wstrzymuje. Chciałabym bardzo, ale też bardzo mi zależy na tym, żeby jak najwięcej czasu spędzać z dziećmi. Też chciałabym wrócić do takich swoich kwestii zawodowych, czysto zawodowych. Tu już nie chodzi o filmy, działalność, tylko właśnie już o, o, o mój zawód, jaki, jakim jest nauczyciel, więc też chciałabym się do tego przygotować w jakimś tam stopniu i, i, i być, jak ktoś mówi, w gotowości takiej, że, że mogę wrócić, być i, i spełniać się też na, na tej płaszczyźnie. No nic. W sypialni troszeczkę mała metamorfoza. Ubrudziliśmy łóżko. Bardzo korzystnie to wygląda. W sumie za chwilę może Wam pokażę, jak to teraz wygląda, bo, bo myślę, że jest tak dosyć ładnie. No, a wygląda to tak. Także mamy dużo miejsca, moja toaletka. Fotel wykorzystany. W końcu wymieniłam te gałki, zobaczcie. Miałam takie zniszczone gałki w toaletce. Teraz już wymieniłam, także już są nowe. Tam lampka. O, mój bidon został z nocy. Książka, którą przeczytałam. A, przy okazji to Wam pokażę jeszcze tą książkę. Bo myślę, że o tej książce akurat warto coś powiedzieć. Wewnętrzna dobroć. Stań się rodzicem, jakim pragniesz być. I powiem Wam, że w kwestii motywacyjnej i gdzieś tam pracy nad sobą i tym, żeby się utwierdzić, czy coś robimy dobrze, czy źle, super. Nieważne w jakim dziecku, wieku masz dziecko, czy masz, czy w ogóle planujesz nawet dzieci, to też jeszcze może być. I nawet jak masz dziecko, które jest dorosłe, już z tobą nie mieszka, polecam. Polecam, bo autorka nawet... Yy, autorka czy autor? No właśnie, tego nie, yy, chyba autorka. Yy, zaznacza, że relacje, które są złe, można naprawić w każdym wieku. I to nieważne, czy to jest osoba dorosła, dziecko, malutkie dziecko. Także bardzo Wam polecam. Patrzcie, jakiego mam pomocnika. <laughs> Anitka mi pomaga w za dużych rękawiczkach. No, wszystko już pochowane. A mamie się przypomniało, że sadzimy tu jeszcze coś. Żeby na wiosnę było fajnie. No. To robię dziury dalej. Narzędzie jest. Działamy. Zepsułam swoje narzędzie. Teraz idziemy z takim czymś. I będziemy tak robić.
Mama, mogę ci
Chciałabym wam tu coś nagrać, ale ciężko.
Idę Wam pokazać tego kogucika. Koguszki już biegną. Aj, te kokoszki. Aj, te kokoszki moje. Jak tam kurki moje? Wszystkie tutaj. No. Pozjadały ziarenko, zaraz Wam przyniosę znowu. Zobaczcie, jaki mężczyzna. Piękny jest, prawda? Przychodzę dzisiaj do Was wieczorem. Patrzę na zegarek. dwudziesta pierwsza prawie trzydzieści. Wszystkie dzieciaki śpią. Yy, co prawda teraz pewnie usłyszałam, że moja nastolatka, która pewnie nie śpi. Ale jest już w łóżkach, wszyscy się położyli. Maluchy dzisiaj dosyć późno się położyły, bo yy, przyniosłam takie gazetki z Biedronki. Wiecie, jak to jest. Przeglądanie zabawek i pisanie listu do Mikołaja. A mogę jeszcze to, mogę jeszcze to dopisać? Także było z tym zabawy. A mieliśmy dzisiaj taki też emocjonujący dzień, bo najstarsze dziewczyny brały udział w konkursie wokalnym. Także też cały dzień taki, taki pełen emocji, wrażeń i tam może nie, nie tyle analizowania tego wszystkiego, co takiej radości śpiewania i no takie fajne doświadczenie. No, na pierwszy raz myślę, że super. I, i bardzo się cieszę z tego, że dzieci chcą. Że jesteśmy taką, taką rodzinką, która się angażuje w różne rzeczy. I wiecie, można tak po prostu, nie wiem, chodzić do szkoły, zbierać dobre oceny, uczyć się. A można też próbować różnych rzeczy. I nawet jeszcze wczoraj nad tym myślałam. Nie generalizując, ważne są te sprawdziany, oceny, ta wiedza przekazywana w szkole, ale też ważne jest budowanie pewności i wiary w siebie. I zawsze powtarzam to samo, że mamy nauczycieli, którzy wierzą, dodają, że tak powiem, takich wiatrów w plecy i pokazują, jak latać, tak? A są też tacy, którzy udowadniają, że jak to się mówi, ich przedmiot jest najważniejszy i tylko nauczyciel wie wszystko na ten temat, a uczeń nie wie nic. Zdarzają się niestety dalej tacy nauczyciele, ale jest już ich coraz mniej. Także z tego też się cieszymy.
Yy, powiem Wam, że bardzo dużo takich nagrań ostatnio zrobiliśmy. Yy, też nagrywałam różne rzeczy podczas zabaw, i... a później stwierdziłam, że chyba potrzebuję przerwy. Zresztą widzieliście to na kanale, że jest taka duża przerwa. I to jest też chyba taki czas. Ja nie lubię tej, tej pory roku. Może nie tyle jesieni, co takiego przejścia między latem a zimą, gdzie, pole, gdzie w lato ja mam po prostu bardzo dużo energii i teraz tego słońca jest coraz mniej i ja to bardzo odczuwam. Nie mam tyle energii w sobie co zawsze i motywuję się oczywiście świetnie, jestem w stanie się zmotywować do wszystkiego, ale organizm też czasem odmawia posłuszeństwa. No i, i więcej czasu potrzebuję na regenerację, jakieś takie są przemyślenia, yy, debaty, analizowanie różnych spraw to też przede wszystkim. Także taki czas nas ostatnio dopadł, yy, ale to też może i dobrze. I czas refleksji jest przydatny. No i co? Myślę, że do, do jesieni, do zimy jesteśmy mocno przygotowani. Nie będzie w tym miesiącu takiego filmu podsumowujący plany na październik i planów y, takich na listopad. Y, postanowiłam, że nie będę się wyjątkowo dzielić tym, co mamy zaplanowane na listopad. A tak tylko z takich rzeczy to Wam powiem, że w październiku nie udało nam się zrobić drogi ogrodzenia i nie posadziliśmy drzew. Laurowiśnia jest posadzona, tulipany mamy wsadzone, szklarnia ogarnięta, te wszystkie rzeczy, które tam miałam kupić, są zakupione. Także to nam się udało, aczkolwiek jeżeli chodzi o plany na listopad, to zostawiamy sobie to troszeczkę. I, i co? Mamy nadzieję, że będziemy nagrywać i że będziecie tutaj do nas przychodzić, oglądać i, i dzielić się też tym, co Was interesuje, bo bardzo chciałabym nagrać jakiś taki film, taki Q and A, gdzie tam macie jakieś pytania do takiej rodzinki wielodzietnej jak nasza i mogłabym odpowiedzieć czy sama, czy nawet wszyscy byśmy sobie poodpowiadali na różne pytania. Także jak macie jakieś pytania, będę wdzięczna, że, żebyście zostawili. Będę wdzięczna za to, jak zostawicie jakieś pytania w komentarzach. No i prześledzimy sobie to i postaramy się na wszystko odpowiedzieć.
Mówiłam Wam, że już jest wieczór. I mi zostało jeszcze troszeczkę zrobić rzeczy do zrobienia na jutro, żeby ten kolejny dzień był taki, jak to się mówi, tak jak powinien być. No i kolejna książka przygotowana do czytania. Także myślę troszeczkę też odpocząć. No. A, i jeszcze taka jedna ważna rzecz. Z tych refleksji oczywiście, takich typowo jesiennych. Ostatnio bardzo dużo rzeczy analizuję, różnych zachowań, może pod względem psychologicznym, może też takim bardziej wartościowym i, i jeżeli chodzi o pod względem relacji. Zastanawiałam się zawsze nad tym, dlaczego ludzie są nieżyczliwi, nieuprzejmi, gdzieś tam może zawistni, zazdrośni. I, i zastanawiałam się w takim kontekście, skąd się to bierze, dlaczego tak jest. No i powiedzmy zagłębiłam się w takim temacie matek, czy tam kobiet powiedzmy w moim wieku, jak to wygląda. No i zauważyłam, że te kobiety po prostu za bardzo się porównują, analizują i, i jeżeli widzą coś fajnego, to buntują się przed tym albo szukają takiej dziury, przysłowiowej dziury w całym, zamiast się wspierać jedna z drugą. Nie dajesz rady? Poproś o pomoc. Yy, inaczej, widzisz, że ktoś yy, świetnie sobie radzi, zapytaj, może ma coś fajnego, co ci podpowie, co, co pomoże ci. Ja na przykład często mówię o tym, że nawet takie głupie sprzęty w domu są w stanie pomóc nam funkcjonować. I, i też wspominałam ostatnio y, taki czas, jak y, mieszkaliśmy w bloku i mieliśmy tam suszarnię i Łukasz chodził z praniem, wieszać to pranie. No i e, oczywiście jak tam było lato, no to raczej wieszaliśmy pranie na balkonie, ale w okresie zimowym było takie pomieszczenie, które było mocno grzane, tam było też okno, dosyć fajnie, to już naprawdę szybko schło. No i ja zaproponowałam, że chciałabym kupić suszarkę. No ale po co, czy jest taka potrzeba?
No i, i mówię, no dobra, to się jeszcze zastanowię. Ale okej, Łukasz, to ty nosisz pranie i będziesz je zanosił, wieszał, przynosił. No nie ma sprawy, nie? Jedno pranie, drugie pranie, trzecie pranie, jak to się mówi. <laughs> Nie wiem, czy minął może z tydzień. No i było pytanie, yy, chcesz tą suszarkę? Mówię, no oczywiście, że chcę. No i wiecie co, już nie wiem ile lat minęło. To już mamy teraz drugą suszarkę. I, i to jest jeden z takich sprzętów, który dla mnie jest must have. Biorę, wrzucam do suszarki, nie prasuję. No rzadko się zdarzy, żebym coś wyprasowała. Mm. Jakiś występ, koncert czy coś w tym stylu. Nawet się śmieję, że Łukasz sobie sam koszulę prasuje, jak potrzebuje. No i co jeszcze? I, i nie wiem, odkurzacz taki, który ci powiedzmy pomaga, nie? Zmywarka, no to już też. I też była taka sytuacja, że zepsuł mi się ten Lidlomix, nie? No więc mówię tak, kurczę, no może nie jest mi aż tak potrzebny. Może, może to rzeczywiście nie jest sprzęt, który gdzieś tam będę potrzebować. Dałam sobie czas. No i co? Dałam sobie czas i skończyło się tym, że znowu kupowałam chleb, znowu kupowałam różne rzeczy takie, wiecie, żeby do sklepu, żeby na już. Gotowanie zupy krem, miksowanie w blenderze, tyle pomidorów, co przerobiliśmy bez Lidlomixa i w końcu stwierdziłam, nie, ja, ja po prostu muszę mieć Lidlomixa. No i kupiłam kolejny model, kolejna gwarancja, no ale jest to w użyciu cały czas, nie? Fajnie jest wstać rano i, i zrobić sobie niedzielne bułeczki, czy, czy upiec taki własny chleb, zrobić swój makaron, yy, robienie masła. Przecież jak nie było Lidlomixa, no to mówię, no nie, no robotem się nie będę z tym bawić. A tak to odbieram mleko, na drugi dzień śmietanka i robimy masełko. No, także są takie rzeczy, które gdzieś tam pomagają. Czasem są to drobnostki. Drobnostka na przykład, o, widzicie. Yy, bardzo dużo znam dziewczyn, które mają problem z wymyśleniem obiadów. A, bo co to znowu gotować, codziennie coś innego. Ja już nie mam pomysłów. No więc najlepsza rada? Kartka, długopis i piszemy. Pomysły na zupy, pomysły na drugie danie, pomysły na podwieczorki, pomysły na szybkie dania, pomysły na takie dania na przykład jednogarnkowe. No i robimy sobie taką ściągę, nie? Więc zawsze nie mam pomysłu, przegląd jest. A już planowanie posiłków na cały tydzień. Kiedyś robiłam planowanie posiłków na cały miesiąc.
Teraz zeszłam już do tygodnia. Bardzo to pomaga. Po prostu uwalniasz głowę od takich, takiego, nie wiem, porannego zastanawiania się nad tym, a co dzisiaj zrobić, ojej, a czy to, a tamto. Mam to zaplanowane, to, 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 tyle. Takie rzeczy. Na przykład tak jak teraz, nie? Jest wieczór, zostało mi jeszcze przygotować ubranka dla młodszych dzieci na jutro i trochę ogarnąć kuchnię, łazienki i tyle. No bo wszystko gdzieś tam jest zrobione na bieżąco. Ubranka fajnie, bo rano nie będzie tam problemu, a co ja mam dzisiaj ubrać, a to, a tamto, siamto. Tylko już jest, także jak yy, rano wstaję, mogę wypić jeszcze spokojnie kawę, a dopiero później szykujemy się do przedszkola czy do szkoły. No i wracając teraz do takiej pierwotnej wersji tematu, czyli uważam, że te matki powinny się wspierać, nie wytykać się palcami, albo ta, tamto, siamta, tylko szukać, nie? Pomóż mi, powiedz, jak robisz coś. Zresztą pamiętam, kiedyś zakładałam taką grupę na Facebooku, zanim jeszcze zablokowano mi konto i nie odzyskałam tego konta. I to była grupa Zorganizowane Mamy. I tam po prostu było bardzo dużo takich podpowiedzi, co zrobić, nie? Jak sobie to ogarnąć. I tam były osoby nie tylko wielodzietne, tam były mamy, które miały jedną, dwójkę, trójkę dzieci. I, i pamiętam, że były nawet osoby, które jeszcze nie miały dzieci, tylko dopiero planowały, że będą mieć kiedyś dzieci. I też dzieliły się różnymi wskazówkami, jakimiś tam podpowiedziami, czy tam czerpały wiadomości i wiedzę od innych. Zobaczcie, jakby było super, gdyby każdy po prostu potrafił się wspierać. Zamiast gdzieś mówić, wytykać, to się wspierać, pomagać. I zawsze też powtarzam to w kontekście edukacji. To nie chodzi o to, żeby wytykać, szukać, jak to się mówi, kompana do kolejnej jedynki. Trzeba wspierać. Wspierać młode pokolenie, wspierać takie pokolenie nasze, wspierać starsze. No, tak zostawiam Was dzisiaj z taką moją dłuższą refleksją. <laughs> Ciekawa jestem, czy ktoś wytrwał do końca. I, i co? No i będę zbierać te pytania.
Zastanówcie się, zostawcie tutaj pod filmem, co Was interesuje, co chcielibyście usłyszeć i do zobaczenia w kolejnym filmie. I zawsze mm, Milka mówi, mama, ale powiedz, żeby tam subskrybowali kanał i zostawili tam łapkę w górę. Także no, wiecie, teraz jest ten czas. Zasubskrybuj, zostaw łapkę, podziel się w komentarzu jakimś pytaniem i do zobaczenia w kolejnym filmie.